Witam Cię serdecznie. Właśnie trzymam w dłoniach piękny zestaw różańcowy, który został wykonany z 6 mm kwarcu w kolorze pudrowego różu. Zamówiła go pani Magdalena jako forma podziękowania dla pani Katarzyny. Chodź, pokażę Ci, co wchodzi w skład zestawu. Pierwsza jest dziesiątka różańca na rękę z kwarcu i ze stali pozłacanej. Drugim elementem jest koronka pokoju. Trzecim elementem są bardzo delikatne kolczyki z kwarcu na ozdobnym ażurkowym biglu. I gwoździem programu, że tak się kolokwialnie wyrażę, jest różaniec wykonany właśnie dla pani Katarzyny na szyję. Z tego co wiem, to pani Kasia zawsze chciała taki różaniec i cieszę się, że pani Magdalena mogła spełnić jej życzenie. Do tego są piękne słowa otuchy, wyrażenia właśnie radości. Jak Wam podoba się taki zestaw?